Polska dziennikarka, pisarka, reporterka oraz scenarzystka filmowa Irena Morawska zmarła dwudziestego trzeciego sierpnia w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat. Za swoją pracę Morawska otrzymała wiele nagród i wyróżnień. Była między innymi laureatką Nagrody Rzeczpospolitej imienia Dariusza Fikusa, Nagrody Złoty Nurt oraz Dyplomu Honorowego na Festiwalu Mediów. Nie żyje Piotr Szkudelski, wieloletni perkusista zespołu Perfect. Muzyk zmarł w poniedziałek dwudziestego drugiego sierpnia w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Polska superstulatka Tekla Juniewicz zmarła dziewiętnastego sierpnia w wieku stu szesnastu lat. dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku Tekla została najstarszą żyjącą Polką. dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stała się drugą pod względem wieku osobą na świecie.